Gratuluję meczu, tak jak zawsze, tak jak mówiłem wczoraj, przedwczoraj. To jest dopiero drugi mecz, 1-1, wracamy na dwa mecze do Zgorzelca. Będziemy walczyć. Dzisiaj mecz był bardzo wyrównany. Mieliśmy swoją szansę, troszkę nam się nie udało, ale zagraliśmy bardzo dobre zawody, jestem zadowolony, głównie z obrony. Obrona była na dobrym poziomie. Zatrzymaliśmy na 70 paru punktach zespół z Trefla. To jest dobre osiągnięcie. Szczególnie ta dobra połowa była, szczególnie ta dobra obrona była w drugiej połowie. Tak jak mówię, no to są play-offy 1-1. Wygrywając przedwczoraj odzyskaliśmy przewagę swojego boiska. U nas gra się bardzo, u nas musimy zagrać bardzo twardo. Nie lekceważymy przeciwnika i zrobimy wszystko, żeby wygrać dwa razy w Zgorzelcu. Dziękuję.
No i Michał, poproszę Ciebie parę zdań.
No, trochę szkoda tego meczu, bo mieliśmy dużą szansę, żeby wywieźć dwa zwycięstwa z Sopotu, ale tak jak trener mówi, teraz wracamy do siebie i zrobimy wszystko, żeby już tu nie wrócić na piąty mecz i żebyśmy awansowali do finału. Także no, gratulacje dla drużyny z Sopotu. To były dobre zawody, myślę, dobra koszykówka, także no, dzisiaj Sopot był lepszy, ale nie załamujemy głów i będziemy walczyć dalej.
Of course, that it was a very important win for us
Oczywiście było to bardzo ważne zwycięstwo dla nas.
because everybody knows that we lost first game,
Bo wszyscy wiemy, że przegraliśmy pierwszy mecz.
and everybody understands that players, yeah, and they fight very hard because it's not easy playing 3 days, two games.
I wszyscy zawodnicy to zrozumieli i grali dzisiaj twardo, mimo że nie było łatwo zagrać nam drugi mecz w ciągu 3 dni.
Of course, that the games, it's a very nervous games because that it's semifinals, and of course Turów it's very good teams, and team it's in a good condition now, and they have good coaches too.
A oczywiście, tak jak to bywa w takich wypadkach, to był bardzo nerwowy mecz. To jest półfinał, jest duża stawka, a po drugiej stronie jest Turów. To jest bardzo silny zespół z dobrymi trenerami i no widać, że są dzisiaj teraz w dobrej formie.
Of course, the game go ups and down, but mostly we control the game and leading.
Oczywiście ta gra miała swoje wzloty i upadki, ale przez większość czasu kontrolowaliśmy grę.
And my players, my teams, they show good basketball and character today to end of game, and won that important game for us.
A moi zawodnicy pokazali dzisiaj dobrą koszykówkę i charakter aż do końca meczu i dlatego wygraliśmy.
Dziękuję.
I poproszę Ciebie, Adaś, parę zdań.
Trener powiedział, zagraliśmy dzisiaj zupełnie inaczej niż jak w poniedziałek. Mocno od pierwszych minut. Graliśmy twardo, wygraliśmy zbiórkę dosyć znacznie. Graliśmy na dobrej bardzo skuteczności.
Myślę, że kluczem do zwycięstwa była nasza strefa, na którą Turów na razie nie ma żadnej odpowiedzi. Gramy twardo, gramy mądrze i musimy to wykorzystać w następnych meczach. Na pewno wiemy, że zespół Turowa jest do ogrania nawet na ich hali, dlatego jedziemy tam wygrać przynajmniej jeden mecz.